Bella Italia, Włosi po 9 latach w końcu znowu w wielkim finale Mistrzostw Europy. A kto do nich dołączy w tym drugim półfinale? Na to pytanie odpowiemy sobie, oglądając dzisiejszy odcinek programu Studio Euro, na który już teraz serdecznie Was zapraszam. A w drugim półfinale zmierzą się oczywiście pragmatyczni Anglicy kontra romantyczny i mocno do przodu futbol z Skandynawii, czyli oczywiście reprezentacja Danii. Mecz oczywiście znowu na stadionie Wembley. Mecz, który chyba Anglicy mają największą presję wobec wszystkich spotkań, które do tej pory rozegrali, no bo przypomnijcie sobie, że te mecze inne w fazie grupowej, czy też w fazie pucharowej, Anglicy potrafili różnie zagrać i z różnym skutkiem, ale i też z dobrym, pozytywnym rezultatem. No tutaj stoją przed ogromną szansą. Przypomnę tylko, że Anglicy nigdy nie byli w finale Mistrzostw Europy. Teraz mają na to ogromną szansę, nie tylko ogromną, ale i też ułatwioną, bo to też trzeba przyznać, że Anglicy no, chyba mają najłatwiejszą z tych wszystkich drogę do tego finału. No, granie na praktycznie 90 spotkaniach mecze u siebie, no to jednak to zobowiązuje. Generalnie no, Anglicy wiemy, że są faworytem w tym spotkaniu, wiemy, że już prasa brytyjska zwłaszcza ogłosiła ich nie tylko finalistą, bo to już się przewijało przez dobre kilka dni, jak nie tydzień przynajmniej. Natomiast wiele pras dziennikarzy brytyjskich uważa, że oni już wygrali te Euro, to co trochę moim zdaniem jest złudne, bo przecież jeszcze nic nie wygrali, dopiero mogą wygrać, ale przecież dopiero są w półfinale. No wtedy, przypomnę tylko, 3 lata temu również mieli zagrać w finale. Grali z Chorwacją, która była przecież po dwóch dogrywkach i też mówiono, że Anglicy są już w wielkim finale. Okazało się, że nie, że Chorwaci zagrali trzecią dogrywkę i tę trzecią dogrywkę po prostu wygrali już w 120 minutach. Także ja bym tak nie przesądzał. Po pierwsze dlatego, że właśnie gramy z Danią, która, przepraszam, Anglia gra z Danią, która oczywiście jest podobna do tej, do reprezentacji Anglii, tej, która nic nie osiągała na turniejach, bo przypomnę tylko, że oni tak właśnie grali i te skutki były mizerne. Natomiast Duńczycy grają ofensywny futbol, widać to po strzelonych bramkach. Oczywiście mają swoje problemy, zwłaszcza przy defensywie, jak trzeba się bronić, tutaj widać, że jest trochę ciężko im, ale to może można po prostu zrzucić na ilość już tych spotkań na turnieju, które jednak gdzieś tam na pewno w nogach piłkarzy czuć, więc jakby to jeszcze jestem w stanie usprawiedliwić. Natomiast ten ofensywny futbol może nam się podobać. W ogóle kibice lubią taki rodzaj gry, no bo po to się ogląda wielkie turnieje, żeby były bramki, prawda? A nie żeby było 0-0 wymęczone i dogrywka po karnych, tak? Po bardzo złym spotkaniu. No, ja osobiście stawiam na Anglików. Wiecie, że zarówno Bartek, jak i ja obstawialiśmy, że Anglicy dojdą do tego wielkiego finału i że być może nawet w nim wygrają, więc myśmy tą reprezentację upatrywali, jeśli chodzi o faworytów do wygrania całego turnieju. Natomiast pewnie większość z Was będzie kibicować Danii i wcale mnie to nie dziwi, bo Dania naprawdę w tym turnieju bardzo się fajnie prezentuje, fajnie gra w piłkę, przede wszystkim ma dosyć ciekawą historię i chyba raczej każdy z nas ewentualnie, jeżeli oni dojdą do finału, a pewnie wielu trzyma kciuki, żeby taki scenariusz się zakończył, no to na pewno wielu kibiców będzie to po prostu długo pamiętać, bo raczej rzadko się zdarzy, żeby lider w takim momencie, na takim turnieju przeszedł taką historię, a potem po prostu nagle okazuje się, że jego reprezentacja gra jak z nut i gra tak naprawdę dla niego i ten wypadek, jaki się zdarzył, po prostu scalił tą drużynę. No, generalnie ja chciałbym, żeby tu były emocje, boję się, że Anglicy po prostu zabiją futbol, czyli będą prowadzić na przykład, a potem po prostu będą się bronić, żeby już mieć spokój, tak jak grali na przykład z Czechami czy z Chorwacją, no ale zobaczymy. No ja liczę na otwarte spotkanie. Być może jak Anglicy stracą tą bramkę, bo przypomnę, że jest to jedyna reprezentacja, która nie straciła gola na tym turnieju, a możliwe jest, że nawet ten rekord jeszcze wyśrubują, bo przecież nie jest wcale powiedziane, że Duńczycy strzelą bramkę Anglikom. Może spowodować, że ten mecz się po prostu otworzy, gdyby Duńczycy strzelili bramkę. Wiemy, że dużo atutów ma oczywiście reprezentacja Anglii, która zagra przy 65 tysiącach swoich kibiców. Wiemy również, że sam Christian Eriksen, czyli osoba, o której wspomniałem przed chwilą, no, została zaproszona razem ze swoją żoną, a także z medykami, którzy go uratowali wówczas w tamtym spotkaniu w Kopenhadze. Także jest to jakiś miły gest ze strony UEFA, natomiast pewnie miłym gestem będzie, gdyby Duńczycy jednak ten awans wywalczyli, to wtedy chyba byłoby najlepiej dla samego piłkarza i dla jego małżonki. Jak będzie, okaże się po godzinie 22. Liczę, tak jak wy, na dużo emocji i mam nadzieję, że na sporo bramek.
Jakie Wy macie przemyślenia odnośnie tego spotkania? Piszcie w komentarzach. My zawsze z chęcią czytamy te Wasze komentarze, bo są niezwykle ciekawe, mocno analizujące i przede wszystkim jest wiele ciekawostek, które niektórzy z Was piszą, co nas naprawdę bardzo cieszy. Każdego nowego widza oczywiście zachęcam do subskrybowania naszego kanału, bo dzięki temu oczywiście jesteście z nami na bieżąco. Również macie możliwość oglądania naszych innych materiałów, które być może Was po prostu zainteresują. Zaglądajcie na nasze media społecznościowe, oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie. Ja Wam życzę udanego kolejnego półfinału. Mam nadzieję, że będzie niezwykle emocjonujący jak ten poprzedni i również trzymam kciuki za dzisiejszy mecz, pierwszy Mistrza Polski, bo przecież rozpoczynamy zmagania w fazie eliminacji do europejskich pucharów, także trzymamy kciuki, żeby się udało, a także trzymamy kciuki, żeby i mecz na Euro był niezwykle udany. I tego Wam życzę. Cześć!